Drogi synu, droga córko, dzisiaj chcę, abyś się na chwilę zatrzymał, poświęcił trochę czasu tylko dla mnie, ponieważ jestem gotowy działać w sposób, którego sobie nawet nie wyobrażasz. Nie pozwól, aby ci, którzy są przeciwko tobie, cię zniechęcali, ponieważ nie zależy im na twoim dobru. Ale ja, który pragnę jedynie twojego dobra, wylewam na ciebie błogosławieństwa, których twoi wrogowie nigdy nie będą w stanie dotknąć. Nie ma większej siły niż moja miłość do ciebie, a dzisiaj, gdy pozostajesz silny w swojej wierze, przygotowuję coś wyjątkowego dla ciebie. Moment, na który tak długo czekałeś, nadchodzi. Wszystko, przez co przeszedłeś do tej pory, ma swój cel. Czeka na ciebie nagroda i jest już blisko. Bądź spokojny, zachowaj pokój w sercu, wiedząc, że wszystko, co obiecałem, jest w drodze. Jestem wierny i nigdy nie zawiodę w wypełnieniu moich słów. Zaufaj moim obietnicom, ponieważ jestem z Tobą i mam dla Ciebie plany, które się nie zmienią. Przygotuj swoje serce i bądź blisko mnie, ponieważ razem przezwyciężymy każdą trudność. Wiedz, że moja miłość do Ciebie nie ma końca, jest wieczna i prawdziwa. Zapraszam Cię, abyś zbliżył się do mnie, przyszedł do mojej obecności i poczuł, co dla Ciebie przygotowałem. Ze mną odnajdziesz prawdziwy pokój, którego świat nie jest w stanie zaoferować. Wszystko, czego szukasz, wszystko, czego potrzebujesz, aby żyć w pełni, już jest w zasięgu ręki, a jest to ze mną. Nie szukaj w innych miejscach tego, co tylko ja mogę Ci dać. Wielu zbliżyło się do Ciebie, udając przyjaciół, ale przynieśli ból i rozczarowanie. Oszukali Cię, ale nie płacz już z tego powodu. Teraz nadszedł czas, aby powstać, otworzyć oczy na to, co chcę Ci pokazać. Słuchaj mojego głosu. Szczęście, którego szukasz, nie leży w rzeczach tego świata, które przemijają. To, czego naprawdę potrzebujesz, nie tkwi w fałszywych uśmiechach ani w pustych słowach tych, którzy cię otaczają. Ja jestem źródłem prawdziwej radości, siłą, która cię podtrzymuje. Nie martw się o to, co myślą inni, nie szukaj aprobaty tych, którzy nie rozumieją twojej wartości. Zostałeś stworzony do czegoś większego, a twoje spełnienie znajduje się we mnie, a nie w rzeczach, które świat ceni. Przyjdź do mnie i uchwyć moją dłoń. To ja prowadzę cię ku sukcesowi, który już na ciebie czeka. Nie marnuj swojego czasu, próbując zadowolić wszystkich. Wielu, widząc twoje błogosławieństwa, będzie zazdrościć i życzyć ci źle, ale ja wszystko to widzę. Jeśli spróbują cię zranić, to tak, jakby próbowali zranić mnie. Zachowaj serce silne, nie daj się zachwiać, bo to ja jestem twoim obrońcą. Wzywam cię, abyś troszczył się o tych, których postawiłem wokół ciebie, abyś modlił się za swoją rodzinę i tych, którzy są pod twoją opieką. Każdego dnia wracaj do mnie, ponieważ to ze mną twoje serce będzie odnawiane. Dlaczego szukasz szczęścia w rzeczach tego świata, skoro ja już oferuję ci wszystko, czego potrzebujesz? Moje ramiona są otwarte, czekając na ciebie.
Kto powiedział ci, że cię nie kocham? Kto odciągnął cię od mojej obecności? Nie jestem tym, który zdradza. Kim byłem wczoraj, jestem dzisiaj i będę zawsze. Ja się nie zmieniam. Kiedy czujesz się samotny, wiedz, że zawsze tu jestem, nawet gdy wątpliwości próbują cię zmylić. Miej odwagę, nie pozwól, aby łzy, które inni próbują ci zasiać, zakorzeniły się, ponieważ moje pragnienie jest, abyś pozostał silny i niezłomny. Twoi wrogowie chcą, abyś upadł, ale to ja cię podtrzymuję. Nawet jeśli ziemia zadrży i ciemność spróbuje ukryć drogę, przywrócę cię do światła, do prawdy. Nie możesz zawieść, gdy jesteś ze mną. Moja ręka spoczywa na twoim życiu i dlatego możesz iść naprzód z pewnością siebie. Twoje słowa, prowadzone przeze mnie, będą pełne nadziei, a twoje życie będzie odbiciem mojej miłości. Jesteś na drodze do czegoś znacznie większego, niż możesz sobie wyobrazić. To, o czym marzyłeś, zaraz się spełni. Nie pozwól, aby wątpliwości tobą zawładnęły, nawet jeśli inni będą próbowali cię przekonać do czegoś przeciwnego. Ja kontroluję wszystko, dbając o to, abyś rozkwitł, aby twoje życie było przykładem tego, co mogę uczynić. Nadszedł czas na zmianę, a twoja wiara zostanie nagrodzona. Jestem tym, który stworzył wszystko i działam w twoim życiu w sposób, którego jeszcze nie widzisz. Pozwól, aby te słowa dotknęły twojego serca. Zaufaj mi, bo to jest droga do spełnienia twoich marzeń. Nie oddalaj się, nie ulegaj presji świata. Tylko we mnie znajdziesz prawdziwe zwycięstwo. Ten, kto odwraca się ode mnie, nie może zwyciężyć w walce życia, ale ten, kto pozostaje przy mnie, będzie więcej niż zwycięzcą. Nadchodzą trudne chwile, ale wiedz, że mój duch, który mieszka w tobie, będzie cię chronił. Kiedy nadejdą burze życia, będę twoim schronieniem. Nie pozwól, aby zniechęcenie weszło do twojego serca. Kiedy poczujesz, że nie masz już sił, znajdź chwilę ciszy, rozmawiaj ze mną. Słyszę wszystkie twoje bóle i jestem gotów zamienić twoje smutki w radość, twoją słabość w siłę. Zostałeś stworzony do czegoś wielkiego i nic na tym świecie nie może powstrzymać tego, co zamierzam uczynić w twoim życiu. To jest moment, aby w pełni zaufać, kroczyć z pewnością, wiedząc, że jestem wierny i nie zawiodę. Czasami wydaje się, że wszystko jest przeciwko tobie, a krytyka i szyderstwa zdają się cię otaczać. Jednak nie pozwól, aby te głosy cię zmyliły. Oni nie widzą, jak bardzo cię kocham, z wszystkimi twoimi błędami i niedoskonałościami. Nigdy się od ciebie nie oddalam, nawet w najtrudniejszych chwilach. W tych ciemnych momentach byłem bliżej ciebie, niż myślisz. Teraz zaufaj mi, a nie pustym słowom tych, którzy cię zapomnieli lub zdradzili. Wiem, jak bardzo się starałeś, nawet kiedy wszystko wydaje się niemożliwe. Tak, upadłeś, ale za każdym razem byłem tam, aby cię podnieść. Zaufaj moim obietnicom, bo one nigdy nie zawodzą.
To, co straciłeś, mogę Ci zwrócić. To, czego Ci brakuje, mogę uzupełnić. Moja miłość do Ciebie jest większa, niż możesz sobie wyobrazić i nic, co zrobisz, tego nie zmieni. Rozumiem, że strach czasem próbuje zapanować nad Twoim sercem, a poczucie porażki może wydawać się przytłaczające. Ale chcę, abyś wiedział, że Twoje życie jest w moich rękach i jestem w stanie przekształcić każdą trudność w okazję do Twojego wzrostu i umocnienia. Twoje bitwy nie są daremne. Widzę Twoją wytrwałość, widzę, jak bardzo walczyłeś, aby zachować swoją wiarę, nawet gdy wydaje się, że wszystko się rozpada. I chcę Ci powiedzieć, Twoja wiara i wytrwałość nie pozostają niezauważone. Dziś wylewam na Ciebie pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie. Pokój, który uspokaja strach i wątpliwości. Przyjmij ten pokój z otwartym sercem, bez obawy przed porażką. Nie martw się o tych, którzy są przeciwko Tobie, którzy czekają, aby zobaczyć Cię upadającego. Oni nie mają nad Tobą władzy, ponieważ to ja jestem Twoją tarczą. Nawet jeśli Twoi wrogowie powstaną, Ty pozostaniesz niewzruszony, bo siła, którą Ci daję, jest większa niż jakakolwiek trudność, z którą możesz się zmierzyć. Wiem o nocach, kiedy płakałeś, myśląc, że nie ma już wyjścia. Ale dziś mówię Ci, Twoje życie się nie skończyło. Twoja przyszłość jest bezpieczna w moich rękach i zmieniam Twoją historię na lepsze. To, co wydawało się stracone, zamienię w zwycięstwo. To, co wydawało się słabe, umocnię. Twój ból nie był daremny, a błogosławieństwa, które dla Ciebie przygotowuję, są większe, niż możesz sobie wyobrazić. Nie bój się tego, co nadchodzi, bo ja jestem Twoją skałą i schronieniem. Kiedy nadejdą burze życia, będę przy Tobie. I nawet jeśli wszystko wydaje się walić, będziesz bezpieczny we mnie. Nie pozwól, aby smutek i zniechęcenie zawładnęły Twoim sercem. Powstań z odwagą, wiedząc, że jestem tutaj, gotowy, aby Cię prowadzić na każdym kroku. Teraz zapraszam Cię, abyś całkowicie mi się oddał. Umieść swoje serce w moich rękach i pozwól, abym Cię prowadził. Kiedy oddajesz się mnie, nie ma miejsca na strach, bo moja miłość do Ciebie usuwa wszelki strach. Zaufaj mi całym swoim sercem, bez wahania. Rozmawiaj ze mną w każdej chwili swojego dnia, powierz mi swoje troski. Słyszę Twoje modlitwy, znam Twoje słabości i jestem tutaj, aby Cię umocnić. Nieważne, ile razy czułeś się mały lub niezdolny. Jestem gotów czynić wielkie rzeczy w Twoim życiu, przekształcać to, co wydawało się niemożliwe, w rzeczywistość. Zachowaj serce mocne we mnie i wierz w moje plany dla Twojego życia. Twoje modlitwy zostaną wysłuchane, a to, czego tak bardzo pragniesz, spełni się we właściwym czasie. Kiedy czujesz się zmęczony, bez sił, pamiętaj, że jestem tutaj, gotów, aby o Twoją energię. Jestem Panem Twojego życia i nigdy nie pozwolę, abyś przechodził przez trudności bez mojej obecności.
Żaden wróg nie może cię pokonać, bo siła, którą znajdujesz we mnie, jest większa niż jakiekolwiek wyzwanie. Powstań z ufnością, wiedząc, że prowadzę każdy twój krok. Nie bój się iść naprzód, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. Każde wyzwanie, z którym się mierzysz, to szansa, aby obficie zsyłać na ciebie moje błogosławieństwa. I tak jak trudności rosną, moje błogosławieństwa będą się mnożyć, a ty wyraźnie zobaczysz, że dbam o każdy szczegół. Jestem tutaj z tobą, tak jak zawsze byłem, gotów, aby ci pomóc. Nie pozwól, aby to, co mówi świat, cię powaliło, ani głosy, które próbują sprawić, że uwierzysz, że ci się nie uda. Znam każdy z twoich problemów i mówię ci z pewnością, jesteś w stanie je pokonać. Kiedy strach próbuje opanować twoje serce, pamiętaj o mojej miłości. Ta miłość jest twoją ochroną, czymś, czego nikt nie może ci odebrać. Nawet w momentach, gdy czujesz się słaby, bez siły, aby dalej iść, wiedz, że daję ci moc. Na każdym kroku, który stawiasz, jestem przy tobie, trzymając cię za rękę i prowadząc do zwycięstwa. Zostałeś stworzony, aby zwyciężać i nie ma przeszkody wystarczająco dużej, aby powstrzymać to, co dla ciebie zaplanowałem. Trudności, które napotykasz, nie są po to, aby cię pokonać, ale po to, aby cię wzmocnić. Każdy problem, z którym się mierzysz, to szansa, aby powstać mądrzejszy i lepiej przygotowany. Żadna przeszkoda nie jest niemożliwa do pokonania, gdy mi ufasz. Włożyłem w ciebie zdolność do pokonania każdej trudności, dlatego nigdy nie będziesz sam. Jestem z tobą w każdym wyzwaniu, w każdej wątpliwości, na każdym kroku, który stawiasz. Nie pozwól, aby problemy sprawiły, że pomyślisz, że twoja przyszłość jest stracona. Twój los jest w moich rękach, a ja już napisałem dla ciebie historię pokoju i sukcesu. Ale musisz mi zaufać i uwierzyć, że nawet w burzach jestem twoim schronieniem. Nic nie może cię zniszczyć, jeśli mi ufasz i idziesz naprzód, pewny, że cię chronię. Masz w sobie ogromną siłę, ale często tego nie dostrzegasz. Ja wyraźnie widzę cały twój potencjał. Wiem, że jesteś zdolny osiągnąć wielkie rzeczy, a marzenia, które wydają się odległe, są bliżej, niż myślisz. Nieważne, ile razy upadniesz, ważne jest, że zawsze wstajesz z odwagą, wiedząc, że każdy upadek to szansa na mocniejsze rozpoczęcie. Nigdy cię nie zostawię. Kiedy wiatr wieje przeciwko tobie, to ja jestem tym, który cię podtrzymuje i utrzymuje w stabilności. Nie rozpaczaj, jeśli rzeczy nie układają się tak, jak oczekiwałeś. Pracuję nad wszystkim, nawet gdy tego nie widzisz. A to, co dla ciebie przygotowuję, jest zawsze większe niż to, o czym marzyłeś. Bądź cierpliwy, bo wszystko dzieje się w odpowiednim czasie, a mój czas jest doskonały.
Jesteś moim ukochanym dzieckiem i nigdy nie pozwolę, aby ci czegokolwiek zabrakło. Kiedy jesteś zmęczony, dam ci odpoczynek. Kiedy jesteś smutny, przyniosę ci pocieszenie. Kiedy czujesz, że nie możesz już dalej iść, poniosę cię w ramionach i zaprowadzę tam, gdzie musisz być. Jestem twoją siłą, twoją nadzieją, twoim pokojem. Najbardziej pragnę twojego zaufania. Chcę, abyś oddał wszystkie swoje troski w moje ręce. Dam ci wszystko, czego potrzebujesz, aby żyć w pokoju. Zawsze cię słyszę, jestem tutaj, aby ci pomóc i cię prowadzić. Nawet kiedy myślisz, że jesteś sam, jestem obok ciebie, gotów, aby cię wspierać. Jesteś wyjątkowy. Nieważne, co inni mówią lub myślą o tobie. Znam cię dogłębnie i wiem o twoich lękach, nadziejach, a także o twoich zaletach. Jesteś silniejszy, niż myślisz i jesteś przeznaczony do wielkich rzeczy. Nie pozwól, aby wątpliwości zapanowały nad twoim sercem. Zaufaj mi, zaufaj moim planom dla ciebie. Bitwy, które toczysz, są tylko częścią drogi. Nie są one końcem, lecz początkiem nowej fazy. Każde zwycięstwo przybliża cię do tego, co dla ciebie zaplanowałem i jestem z tobą w każdej bitwie. Daję ci siłę, odwagę i mądrość. Nie obawiaj się przyszłości, bo to ja cię chronię przed wszelkim złem. Nic nie może cię powstrzymać przed osiągnięciem twoich celów, kiedy jesteś ze mną. Jestem twoim przewodnikiem, twoim obrońcą, twoim doradcą. Kiedy świat cię opuści, ja tu będę, zawsze. Kiedy będziesz myślał, że nie ma wyjścia, otworzę ci drogę. Kiedy będziesz zmęczony, odnowię twoje siły. Nie ma nic, co mogłoby cię pokonać, bo ja jestem twoją tarczą. A nawet jeśli poniesiesz porażkę, nie martw się. Porażka to nie koniec, lecz lekcja. Powstań i próbuj dalej, bo będę z tobą przy każdej próbie. Dam ci siłę, aby zaczynać od nowa tyle razy, ile będzie trzeba, aż osiągniesz swoje cele. Stworzyłem cię, abyś zwyciężał i zwyciężysz. Nie ma takiego ciężaru, którego nie mógłbym z tobą dźwigać. Nawet gdy zniechęcenie próbuje cię powalić, jestem przy tobie, wzmacniając twoje serce, napełniając cię odwagą i pewnością siebie. Zostałeś stworzony, aby zwyciężać, aby przezwyciężać trudności z siłą i determinacją. Życie przynosi wyzwania, a czasami wydaje się, że problemy nie mają końca. Ale chcę, żebyś zrozumiał jedno, przeszkody nie pojawiają się po to, żeby cię zniszczyć, ale po to, aby cię wzmocnić. Każda trudność to szansa, byś stał się lepiej przygotowany do osiągnięcia zwycięstw, które są dla ciebie przeznaczone. Miej cierpliwość, bo wszystko dzieje się we właściwym czasie. I ten czas, nawet jeśli nie jest taki, jakiego oczekujesz, jest tym, który wiem, że jest najlepszy dla ciebie. Uwierz mi, kiedy mówię, że nigdy nie jesteś sam.
Widzę wszystkie Twoje zmagania, słyszę Twoje prośby i czuję każdą łzę, która spływa. Nawet gdy myślisz, że jestem daleko, wiedz, że jestem tutaj, troszcząc się o Ciebie, prowadząc Twoje kroki. Gdy wszystko wydaje się niejasne, a strach próbuje Cię opanować, pamiętaj, jesteś moim dzieckiem, a moja miłość do Ciebie jest stała i niezłomna. Nic nie może Cię ode mnie oddzielić. Znam Twoje serce. Znam Twoje marzenia, Twoje lęki i wszystko, co nosisz w sobie. Znam każdą część Ciebie, nawet te, które próbujesz ukryć. A mimo to kocham Cię. Moja miłość nie zależy od tego, co robisz, ani od tego, czego nie robisz. Kocham Cię za to, kim jesteś, za to, co stworzyłem w Tobie. Jesteś wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju, a wszystko, co przeżywasz, ma cel. Nawet w trudnościach kształtuję Cię, przygotowując na coś większego. Pokora, moje dziecko, to jeden z największych skarbów, jakie możesz mieć. Cierpliwość przynosi nagrody, których świat nie może Ci ofiarować. Rozwijaj te cechy i zobacz, jak prowadzą Cię dalej, poza troski, ku prawdziwemu pokojowi. Sukces nie polega tylko na osiągnięciu celu, ale na drodze, którą kroczysz. Każdy krok się liczy. Nawet jeśli wydaje się powolny, ważne jest, aby iść naprzód. Nie poddawaj się. To wytrwałość czyni cię wielkim. Pycha może być niebezpieczną pułapką, sprawiając, że myślisz, iż nie potrzebujesz pomocy lub że już wiesz wystarczająco dużo. Ale zawsze jest więcej do nauczenia się. Pycha zamyka serce i oddala cię od błogosławieństw, które chce ci dać. Dlatego bądź pokorny, otwarty na naukę, słuchanie i otrzymywanie. Ten, kto pozostaje pokorny, znajduje we mnie siłę do dalszej drogi. Moje słowo jest prawdziwe. Obiecuję ci, że wszystko współpracuje dla twojego dobra, nawet wtedy, gdy nie rozumiesz, nawet wtedy, gdy droga jest trudna. Zaufaj mi. Moje obietnice nigdy nie zawodzą. Posyłam teraz moje słowo nad tobą, aby napełniło cię nadzieją, wiarą i siłą. Nie martw się o to, czego jeszcze nie osiągnąłeś. Nadal ufaj, bo działam, nawet gdy tego nie widzisz. Twoje błędy i porażki nie są zbyt wielkie dla mojej miłości. Znam Cię głęboko, a mimo to Cię kocham. Nie pozwól, aby wstyd oddalił Cię ode mnie. Przyjdź taki, jaki jesteś, bo moja miłość może wszystko naprawić. Nie oczekuję, że będziesz doskonały, ale że mi zaufasz. Oddaj mi swoje słabości, swoje bóle i swoje błędy. Mogę wszystko przemienić. W moich objęciach znajdziesz przebaczenie, pokój i odnowę.
Chcę, abyś był szczęśliwy i żył w pokoju. Ale ten pokój nie pochodzi z tego, co cię otacza, ale z wnętrza, z serca, które mi ufa. Gdy otworzysz przede mną swoje serce, zamieszkam w tobie, a tam znajdziesz spokój, którego szukasz. Jestem twoim schronieniem i twoją siłą. Kiedy wszystko wydaje się walić, jestem tym, który pozostaje niezachwiany i nigdy cię nie opuszcza. Nie pozwól, aby hałas zmartwień oddzielił cię ode mnie. Jestem tutaj, zawsze gotów, aby cię wysłuchać i prowadzić. Otwórz swoje serce, a uczynię dla ciebie to, czego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Wiem, co jest dla ciebie najlepsze i mogę ci zagwarantować, najlepsze dopiero nadejdzie. Moje obietnice są prawdziwe. Zaufaj mi, a zobaczysz cuda, które dla ciebie przygotowałem. Kocham cię, moje dziecko. Bardziej, niż potrafisz to sobie wyobrazić. I ta miłość nigdy się nie zmienia. Jestem z tobą na każdym kroku, w każdej chwili. Nawet gdy tego nie widzisz, jestem tutaj. Zaufaj. Moje słowo będzie cię prowadzić, wspierać i poprowadzi cię dalej. Nigdy cię nie opuszczę, nigdy cię nie porzucę.